Wyobraźcie sobie, że nagle Erling Haaland i Phil Foden zamiast grać w Manchesterze City nagle obniżają loty i trafiają do klubów pokroju Huddersfield, Cardiff City albo Norwich czy cokolwiek takiego, Spezia albo Mallorca. No i co? Ich kariera po prostu, po prostu wygląda gorzej, niż wszyscy zakładaliśmy. No i powiecie, że jest to nierealne, niemożliwe. Oni są już na takim poziomie, że no nie da się z niego spaść. Ale dlaczego? Przykłady. Pato, no jak to wyglądało? Wielka gwiazda Milanu, no a skończył gdzieś tam w słabszych klubach, nie dał rady, po prostu odbił się dalej. Dele Alli, ogromna gwiazda, swego czasu najlepszy zawodnik, jak nie, no może nie najlepszy, ale jeden z najlepszych zawodników Tottenhamu, no a teraz odbił się od Evertonu i nie poradził sobie tam. Mario Götze również to samo, wielka gwiazda, mega ważny gol na Mistrzostwach Świata, no i co? Obecnie no nie, nie wygląda to tak, jak myśleliśmy, że będzie wyglądać, nie jest taką super gwiazdą i właściwie e, no nigdy nie był. Ja jestem Birut, no i chciałbym po prostu dzisiaj pogadać z wami o overallach w FIFA, o tym, dlaczego E A Sports powinno naprawić overale w FIFA, ale zanim to, zanim to chciałbym was zaprosić na mojego Discorda, zapraszam, bardzo fajne community, wiele różnych ciekawych kanałów, wymyślone kariery, równe, różne pomysły na kariery, na kluby, także polecam, wbijajcie, no i zapraszam również do wspierania kanału. No i co, lecimy do odcinka, lecimy do odcinka, w którym pogadamy, tak jak już wcześniej powiedziałem, o overallach w FIFA dwadzieścia, o potencjale dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy właściwie też, w każdej FIFA, o potencjałach, o dynamicznym potencjale, który jest bardzo fajną zmia- zmianą, ale, ale zawsze jest jakieś ale, no i właśnie dzisiaj chciałbym o tym pogadać, ale dobrze. Powoli, zacznijmy od overalli. Dlaczego uważam, że overale, same overale nie do końca spisują się dobrze? No ponieważ, jak dobrze wiecie, no juniora nie da się wprowadzić do składu F C Barcelony tak, aby nie odbiło się to po prostu na symulacji, abyśmy grali tak samo dobrze z dwoma juniorami w składzie. No a powinno tak być, no, no bo zobaczcie, F C Barcelona wprowadziła nagle takich zawodników jak Pedri, jak Gavi, jak Araujo. Byli to zawodnicy, którzy byli nieznani raczej, no a teraz są bardzo ważnymi elementami układanki tutaj Xaviego. No i jak najbardziej, takie rzeczy się w piłce zdarzają bardzo często, tak samo Chelsea, Mason Mount, Reece James również są młodzi zawodnicy, albo Alexander Arnold w Liverpoolu. Są to po prostu zawodnicy młodzi z akademii, którzy nagle wybili się i po prostu trafili do podstawowego składu, a w FIFA? No w FIFA to niestety tak nie działa, bo żeby wrzucić juniora, który ma sześćdziesiąt pięć overalla do składu, a następnie symulować mecze, no to naprawdę moglibyśmy tutaj potracić troszkę punktów, no i odbiłoby się to na, na naszych wynikach. Dlatego uważam, że te overale powinny mieć troszkę mniejszy wpływ na grę naszego zespołu, ponieważ po prostu nie zawsze jest tak, że młody zawodnik początkujący będzie gorszy od zawodników typu Pjanic, no bo moim zdaniem po prostu to tak nie jest. Młody zawodnik również może okazać się mega dobry.
I powinno być coś takiego jak forma, która może naprawdę wpłynąć sporo na overall. Nawet jak ktoś ma sześćdziesiąt osiem, jakiś junior, to nagle jego forma jest plus piętnaście, e, i ma już osiemdziesiąt trzy. Do tego, zamiast rozwijać się na przykład o siedem punktów na sezon, y, no to może leci to trochę szybciej, że na początku już on się rozwija, już ma po kilku spotkaniach siedemdziesiąt, e, ale jeżeli zacznie grać słabo, no to ten overall spada. Także overall powinien być bardziej, e, uzależniony od formy, a nie od tego, jaki zawodnik ma potencjał. No i właśnie potencjał. Dlaczego działa to tak strasznie jednokierunkowo? Jeżeli mamy Fodena, to na sto procent wiemy, że rozwinie się tam do dziewięćdziesięciu iluś. Jak mamy Mounta, to to samo. Jak mamy Sakę, to samo. Bellinghama to samo. To są angielskie talenty, ale tak samo Fati, Pedri, e, Gavi, Musiala, nie wiem, no Vinicius, oni wszyscy rozwiną się do danego punktu albo więcej, bo działa dynamiczny potencjał. Nawet jak będą grać słabo, no to i tak oni dobiją do tego wysokiego overalla, co jest po prostu bez sensu, no bo jeżeli Vinicius przez trzy sezony pod rząd będzie mieć dwa gole i dwie asysty, no to jakim prawem on w te trzy sezony wbije już osiemdziesiąt dziewięć overalla? To powinno, nie powinno mieć miejsca, po prostu. Uważam, że FIFA byłaby dużo bardziej realistyczna, a na tym chciałbym, żeby E A się skupiło, na realizmie, na realistyczności w FIFA, gdyby właśnie ten potencjał nie działał tylko w jedną stronę. Jeżeli zawodnik gra słabo, to ta ocena mu spada, niezależnie od tego, czy ma potencjał dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt. Jeżeli zawodnik jest starszy i gra bardzo dobrze, ma trzydzieści pięć lat i strzela czterdzieści goli w sezonie, no to ten overall nie może mu spadać. On musi nadal chociaż utrzymywać się na tym samym poziomie albo rosnąć, e, jeżeli ma na przykład niski overall. No bo jeżeli zawodnik, który ma trzydzieści osiem lat i siedemdziesiąt overalla, zrobi sezon, gdzie strzeli dwadzieścia pięć bramek w Premier League, no to ten overall powinien mu wzrosnąć no co najmniej do siedemdziesięciu pięciu, czyli plus pięć, co najmniej. Uważam, że nawet mógłby dostać więcej. E, no i właśnie tak powinny te overale działać, powinny być bardziej takie, e, dostosowane do tego, jak grają zawodnicy, a nie tylko skupione na tym, co E A ustawi sobie, jaki będzie mieć potencjał zawodnik, to do tylu się rozwinie. Uważam po prostu, że jeżeli zawodnik gra dobrze, no to i overall będzie dobry, i jego forma będzie dobra, a jeżeli gra słabo, no to, no to overall będzie spadać. Nieważne, czy ma na nazwisko Fati, czy Mount, czy Dembele, czy Brozovic, po prostu overall powinien być uzależniony od formy zawodnika. No i dajcie znać, czy się ze mną zgadzacie, no bo w sumie nie jest to do końca taka rzecz, z którą zgodziłoby się większość community, bo myślę, że byłoby to spore utrudnienie dla nas, e, ale ja właśnie chciałbym, żeby ta kariera była trudniejsza, no i to na pewno, e, sprawiłoby, że taka by była, no a przede wszystkim byłaby po prostu bardziej realistyczna, a na to, na tym, e, mi strasznie zależy.
Także w ogóle dajcie znać, czy chcecie odcinki tego typu, odcinki, w których poruszam jedną konkretną sprawę, o której po prostu chciałbym powiedzieć, jakiś mój, mój pomysł na zmianę, ale tak nie do końca wiecie, tak jak zawsze kilka pomysłów na odcinek, tylko jeden tutaj duży pomysł na jeden odcinek, gdzie po prostu poruszam jakiś ważny temat dla mnie, fifowy oczywiście. Także co, mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Jeżeli tak, no to łapeczka w górę, subskrypcja, wbijajcie oczywiście na Discorda, zaproszenie macie w opisie. No i co? Ja lecę, widzimy się niedługo, siema.